Uh, yeah, I confess, Father, I confess.
Siema, witam bardzo serdecznie na moim kanale Bazyl T V. E, zwykle zajmuję się unboxingami gadżetów, e, jakichś akcesoriów komputerowych czy gameplayami, ale dzisiaj mam taki temat z innej beczki. E, jest to mrówcza farma, także zapraszam Was serdecznie, muszę to szybko wyciągnąć z pudełka. E, jestem odrobinę nieprzygotowany, e, nigdy wcześniej nie zajmowałem się hodowlą takich zwierzątek, także nie chciałbym im na pewno zrobić żadnej krzywdy, ale będę postępował zgodnie z instrukcją obsługi, na pewno tym razem będę czytał uważnie, także zapraszam serdecznie na otwarcie pudełeczka. No i przystępujemy do otwarcia pudełeczka. Postaram się to zrobić delikatnie. Okej. Zobaczmy, jak te mróweczki sobie przyjechały. E, niestety zapomniałem, jak się nazywa rasa tych mrówek, ale wiem, że będą na pewno z królową i będzie ich ponad piętnaście. Jest to rasa, która dzieli się na kasty. Tutaj mamy właśnie... Troszeczkę opuszczę kamerę, żebyście widzieli wszystko, co mam w pudełeczku. Dobrze, zacznijmy od instrukcji obsługi i też zawartości tego opakowania. Ok, i to chyba będzie rasa tych mrówek. Jest to Messor barbarus. Messor barbarus, ale jeszcze się upewnię i wam na pewno dam dokładną notkę pod opisem filmu, także zapraszam serdecznie na opis. A to jest sklep, z którego zamówiłem mróweczki. Mam tutaj też naklejkę Ants Kingdom. Ale myślę, że sklepów do nabycia takich zestawów jest naprawdę mnóstwo. E, tutaj są... Tutaj są mrówki, tak? Tak, tutaj są mrówki i chyba e, cały, cały ten osprzęcik, który został dołączony do hodowli tych mróweczek. Ok, więc delikatnie to sobie będę otwierał teraz. Zobaczmy, jak one... Ja!
Tutaj jest królowa. Jaka duża. Dobra, wygląda na żywo i te mrówki też wyglądają na żywo, czyli połowa drogi do sukcesu już jest. Przyjechały w takiej pipecie. Widzę, że w drugiej części za wacikiem jest woda. Tutaj. A tutaj jest królowa. Jeszcze wam spróbuję dać troszeczkę bliżej. Mam nadzieję, że to ładnie widać. Mam nadzieję, że podróż im się w miarę udała. Bez turbulencji. <laughs> O, królowa sobie zagląda w obiektyw. <laughs> Dobra, fajnie. Odkładam to grzecznie na bok, delikatnie. E, na przykład na stolik. Dobra, pokażę wam, co jeszcze mam w opakowaniu. Ehm, to jest jakiś płyn. <laughs> To jest pewnie woda. Ale dokładnie się rozczytam. Zaraz i będę musiał sobie to przetłumaczyć, bo niestety mam to po holendersku. Ale poradzę sobie na pewno. Tu jest pierwsza karma. Są to jakieś nasionka. A tutaj widzę, coś jeszcze żywego jest, ku mojemu zaskoczeniu. Czy to są jakieś mszyce? Jakieś muszki, którymi mrówki pewnie będę też karmił. No w szoku jestem po prostu, bo na innych unboxingach tego nie widziałem. Tam widziałem, że dostawali tylko martwe. E, martwe mam na myśli suchą karmę. <laughs> Nie widziałem żadnych żyjątek jeszcze. Nie wiem, jak ja mam to wypuścić do nich i w ogóle co ja mam z tym zrobić. Naj-, najlepiej będzie pewnie, jak zadzwonię i się zapytam, na jakiej zasadzie to ma wyglądać. Ok, a tutaj mam listę zawartości tego opakowania, które przed chwilą otworzyłem. I jeszcze na koniec wam pokażę, jak wygląda całe akwarium, terrarium, nie wiem jak to nazwać, cała farma, w której będą te mróweczki sobie mieszkać. Jest to takie półokrągłe opakowanie z ścianką około centymetra grubości, e, dzięki czemu, gdy mróweczki będą sobie tutaj kopały tunele w piasku, który mam załączony w zestawie i będę musiał go sobie przygotować, spróbuję to zrobić na wideo w jakiś taki fajny sposób, żebyście sobie wszystko zobaczyli.
Mm. Jest tutaj piasek, którym zapełnię właśnie tutaj i te mróweczki, gdy będą sobie kopały właśnie tutaj tunele, będzie wszystko ekstra widać i będzie można je obserwować, jak one sobie żyją, jaki mają podział na kasty, na pracownice jakieś tam e, i w ogóle, i w ogóle. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja National Geographic i Discovery uwielbiam oglądać, a teraz małe Discovery będę miał u siebie w pokoju. Także tu jest ten piasek, taki czerwony, dosyć ciężki i bardzo zbity. Ciekawe, czy będę musiał go jakoś ugęścić, bo nie będzie mógł się im zawalić przecież, bo jak tunele im się zawalą, to katastrofa, nie? A tutaj jest, są kamyczki, które pewnie wysypię sobie na sam wierzch. Tak jak zdążyłem zaobserwować na opakowaniu. Także jeszcze raz zawartość opakowania. Piasek, kamyczki, które wysypuję na sam wierzch. I ta mrówcza farma. Wyciągnę to z folii, to będzie może lepiej widać. O. A tutaj są koreczki do zatykania tych otwór, otworów. Myślę, że możemy z nich korzystać na przykład w razie potrzeby powiększenia e, przestrzeni dla mrówek, czy też dokupienia drugiego takiego elementu i dostawienia go od drugiej strony, żeby im tą kolonię już powiększać, gdyby się na przykład rozmnożyły, czyli bardzo ciekawa opcja. A tutaj jest jeszcze jakaś pipetka pewnie do e, pomiaru i dozowania im płynów, wody. Tak mi się wydaje. <laughs> Jeśli chodzi o zawartość opakowania, to już chyba będzie wszystko. Ja tutaj zrobię sobie w tej chwili małe cięcie i będę się szykował do przygotowania mrówczej farmy jak najszybciej, żeby one się nie męczyły w tej próbówce. No i już troszeczkę tej wiedzy teoretycznej zdobyłem. Teraz przystąpię do praktyki i pokażę Wam jeszcze ostatni raz ten zestaw, który tutaj mam dostępny do przygotowania mrówczej farmy. To jest cały pojemniczek właśnie na mróweczki, te małe akwarium. Mróweczki tutaj są, już przed chwilą odetkałem im tą watkę tutaj z tej strony, żeby im trochę powietrza wpuścić, bo one tam ze dwa dni spędziły pewnie, albo jeden, jeden na pewno, bo wczoraj były wysłane. Także parę godzin już są, ale już powietrze mają, tak jak wspomniałem. E, tutaj mam ten suchy piasek, mam kamyki, koreczki do zatkania akwarium, e, nasionka. E, tutaj jest woda, zbiorniczek z witaminami, proteinami, które mają im podobno starczyć na około rok. No jakieś meszki, żeby sobie coś tam przekąsić od czasu do czasu innego niż same nasionka. <laughs> I pipetkę do dozowania wody pewnie i wielu innych rzeczy, których się jeszcze nauczę. Mm.
Także przystępuję powolutku do uzupełniania tego akwarium piachem. A i przygotowałem sobie też w takim profesjonalnym naczyniu wodę, której jest około czterdzieści pięć mililitrów pewnie, bo ten piasek muszę sobie zalać wodę, żeby on się trochę utwardził, żeby one mogły sobie w nim kopać później. Dobrze, to ja już to wszystko rozrzucam tutaj na boki i się za to biorę, jak się należy. Mróweczki delikatnie jadą sobie na boczek i naleję do tego piasku wody. Z tego co mi wiadomo, troszeczkę będzie trzeba odczekać, żeby ta woda sobie tutaj wyschła i żeby ładnie ten piasek naciągnął wody. Wyleję cały pojemniczek, zobaczymy, jak to będzie, w przyspieszonym tempie oczywiście. Ok, i zaraz przystępujemy do kolejnych kroków, bo tutaj woda zdążyła już troszeczkę dalej się przedostać przez ten piasek. Wierzchnią część tego piasku, żeby nie był taki ubity, postanowiłem troszeczkę zruszyć. Nie wiem, czemu to jest po prostu mój pomysł, myślę, że całkiem nie najgorszy. Woda w tym piasku jest po to, żeby utrzymać tutaj odpowiedni poziom wilgotności dla mrówek, bo one bardzo tą wilgoć lubią podobno. Dobra, i przystępuję do kolejnych etapów wprowadzania mojej kolonii tutaj. Mamy kamyczki. Nasypię ich sobie tutaj troszeczkę. Powinno wystarczyć. Troszeczkę ich sobie zostawię, bo później być może zmienimy odrobinę design, wystrój mrówczej farmy. Dobrze, i co dalej? E, kombinowałem tutaj z tymi pipetami właśnie, z jedną mam z wodą. Wyjmę już z pakietu. E, ta jest z wodą po prostu, a ta jest z minerałami, z witaminkami dla mrówek.
Ludzie mają jakieś tam różne karmiki, widziałem do tego, ale po prostu można to zrobić w ten sposób, odtykając sobie tą część. Wykorzystam tutaj wacik i zwyczajnie zrobię z niego taki korek, tylko że może go przytnę troszeczkę, bo ten wacik jest za duży. Urwę po prostu kawałek. Wacik odrobinę zmniejszyłem i teraz wetknę go sobie tutaj. I przez wacik powinno się sączyć właśnie co, to, co mi tutaj dali w zestawie. Tak jest i to działa. Zrobię tego trochę, troszeczkę więcej na początek, żeby one sobie poczuły, że tam coś jest dobrego. <laughs> O. Myślę, że tak to powinno wyglądać. I od czasu do czasu po prostu będę sobie to wyjmował i popychał ten wacik dalej. Tutaj z jednej strony nasypię im troszeczkę tych nasionek. Myślę, że naprawdę niedużo będą potrzebowały na początek, ale tutaj ich nasypię, żeby były nie zmuszone, ale zachęcę je do wychodzenia w tą stronę, żeby sobie przemierzały to miejsce. No i mam nadzieję, że będą chętnie tutaj sobie spacerować, co pewnie się nie wydarzy tak zupełnie od razu, ale przystępuję do otwarcia próbówki z mróweczkami. Jak widać, one sobie tutaj się mocno sklepiły do kupy i chyba już mają jakieś jajeczka. Pewnie to ciężko jest zobaczyć przez kamerę, bo tutaj wszędzie się wszystko błyszczy. Dlatego już ją otwieram i zobaczymy, jak zareagują sobie mrówki. I postaram się jakoś fajnie kamerkę ustawić, żebyście mogli więcej widzieć. Ok, otwieram to. Strasznie stwardniało. Oni chyba też używali jakichś mokrych wacików. O, od razu królowa się zainteresowała i rusza w tą stronę. Ok. Tuba otwarta. No i pomyślałem, że tak delikatnie zostawię tą próbówkę przechyloną w tą stronę. O, może z logiem mrówczej farmy na zewnątrz. I teraz mały zoom. Mam nadzieję, że mrówki od razu mi nie wybiegną. Wiem, że trzeba to smarować e, pudrem dziecięcym i jakimś roztworem alkoholu, ale jeszcze muszę dokładnie poczytać, żeby żadnej lipy nie zrobić. O, i widzimy pierwszą mróweczkę, która tutaj postanowiła się wydostać na zewnątrz. O, już była na krawędzi, <laughs> ale wróciła z powrotem.
I to jest, proszę Państwa, mały krok dla mrówki, ale wielki krok dla mojego formikarium. Tutaj widzimy, jak spod próbóweczki w prawym dolnym rogu ekranu pierwsza z mrówek wyciąga jakieś nasionko, już taszczy je do siebie do próbówki. Za chwileczkę będzie kolejne ujęcie, proszę bardzo. I to już jest progres po e, blisko dwóch dniach. E, pewnego ranka sobie przyszedłem tutaj, no i też zorientowałem się, że nagrywanie kamerą Sony X trzy tysiące R nie miało większego sensu, bo ma problemy z łapaniem kontrastu z, z mniejszych odległości. Także nagrywam teraz telefonem S siedem Edge, no i wracam do tematu. Tutaj mróweczki już po blisko dwóch dniach wykopały taki pięcio, może dziesięciocentymetrowy tunelik w głąb, co właśnie świetnie widać. Ucieszyło mnie to bardzo, bo widziałem, że często zdarza się, że po włożeniu próbówki do formikarium mrówki nie chcą za żadne skarby się z niego e, wyprowadzać. Nie wiem, boją się, być może mają stworzone nieodpowiednie warunki. Mam nadzieję, że przygotowałem to wszystko w odpowiedni sposób, ale z tego, co zdążyłem zaobserwować, jak widzicie, tutaj one ciężko pracują naprawdę, bo wywaliły taki konkretny tunel. No i taką satysfakcję mi sprawia obserwacja tego. Właśnie i tutaj widzimy tą wiekopomną chwilę, gdy królowa opuściła swoją próbóweczkę. Już ponad dwa dni mrówki walczyły, żeby wykopać ten tunel. Niesamowicie proste od tej strony się wydaje. W dół pewnie chodziło im o osiągnięcie jak najgłębszego miejsca w swoim mrowisku, bo słyszałem, że te mrówki naprawdę głęboko sobie żyją. Siedziałem blisko do piątej nad ranem, żeby przechwycić ten moment, bo czułem, że on się zbliża, bo królowa tak się kręciła tam. Widzimy tutaj na dnie em, pierwsze larwy, no już ich chyba jest ze cztery czy pięć jeszcze tego dnia, z których w okresie blisko dwóch tygodni spodziewamy się pierwszych mróweczek, prawie w pełni dojrzałych już. A tu mamy kolejne ujęcie, które już jest po półtorej tygodnia, proszę Państwa. Tutaj widzimy, że mrówki delikatnie maskują swój tunel od strony zewnętrznej. Pewnie słońce im przeszkadza, bo słyszałem, że lubią zaciemnione miejsca w swoich gniazdach. No i ku mojemu zdziwieniu myślałem, że będą starały się rozprzestrzeniać jakoś wewnątrz tego formikarium, w tunelach, ale one dokopały się do samego dna i tunele się po prostu rozeszły na samym dnie. W prawo i lewą stronę i tak jak obserwowałem to do tej pory, właśnie będzie można to zaobserwować od e, zewnętrznej, wewnętrznej strony formikarium. No siedzą na całym dnie sobie. Naniosły tam nasionek i tak jak to właśnie wcześniej wspominałem, jest to rasa Messor barbarus, mrówki żniwiarki. Ku mojemu zdziwieniu naprawdę żrą ostro te nasionka. Myślałem, że szczypta im starczy na naprawdę długi okres, a ja już im dosypuję z tego pakieciku trzeci czy czwarty raz. Niestety wysoka wilgotność w formikarium po wlaniu tej ilości wody sprzyja też puszczaniom pędów przez nasionka, przez co muszę dosyć często tam zaglądać i wyciągać im te nasionka, pilnować, żeby się nie wdała pleśń, bo zauważyłem, że też się pojawiła. Um, o, i tutaj mamy już ostatnie ujęcie aktu- aktualne jeszcze z nagrywania dzisiaj. Um, Możemy sobie zaobserwować, chociaż jest już dosyć późno. Mrówki są wtedy odrobinę mniej aktywne. Widać gdzieś tutaj królowej nóżki się przemieszcza odrobinkę. Naprawdę polecam serdecznie. Jeszcze chwileczkę z mrówkami. Zakrywamy wieczko. Dzięki śliczne Bazyl T V. Zostaw mi tam lajka, subka. Pozdrawiam serdecznie, hej!
Uh, yeah, I confess, Father, I confess.